TVG-9. Kolejny fragment Konopielki o tym, jak najezdna uczycielka zepsuła Kaziukowi obiad niedzielny. No i w ogóle, no, niszczyła lokalne, stare obyczaje. Sześć talerzów i sześć łyżkow, nożow i widelcow sprezentowała Handzi uczycielka. Ale czy kto wiedzieć mógł, co dalej będzie? Wydawało się, że oni ni do czego, ot do leżenia na policy i Handzi do chwalenia się przed babami. Aż tu w niedzielę staje uczycielka przy piecy za gospodynię. Handzia tylko ognia pilnuje i donosi jej. To wodę, to cebulę, to jajka, a ona coś szykuje. Jedzenie jakieś niezwyczajne. Gotowali w trzech sagankach. W jednym jakiś barszcz czy krupnik, w drugim kartofli oskrobane, w trzecim buraki sterte na miazgę. Jak się im ta miazga ugotowała, saganek zdjęli i zaczęło się najgorsze. Postawili patelnię, a co na tej patelni? Kawał kumpiaka, taki, że kapustę można by na nim gotować przez pół miesiąca, pokroiła ona na plastry. Te plastry obstukała na desce polankiem i zaczęła smażyć. A smalcu to rzucała bez miary, jakby błotem chlapała, a nie sadłem topionym. Smażywszy, <coughs> nałupiła cebuli i cebulą mięso obłożyła. Prawda, strasznie skwierczało, pachniało. Handzia i dzieci odganiała, bo całkiem zgłupieli. Leźli do piecy jak muchy w mleko. Tato zastygli na murku, patrzyli babom na ręce i postękiwali. O Kyrie eleison! Cebula! Łomatko Boska! Jajko! Aż z tego wszystkiego różaniec wyjęli i dawaj modlić się, oczy zapluszczywszy. Tylko dychajo, zapachy łykajo. A mnie serce Boli patrzeć, na język ciśnie się jedno. Czy wy, baby, w Boga nie wierzycie? Tyle dobra naraz marnować? A może my dzisiaj parszuka zatłukli i temu tyle smażenia, bo świeżyny dużo. Może dziś kusty czwartek? Nie, cholera, toż wiem dobrze, że dziś niedziela, a do czwartku i do popielca z 5 tygodni jeszcze. A parszuka to my kłuli po kopaniu. Parszuczka niedużego, jak on ma do postu wystarczyć, to po kostce trzeba brać, po troszku. A tu masz, że uczycielka się szasta, pojąć mogę, ale Handzia? Czemu ona miary nie ma? W głos powiedzieć nie wypada, trochę wstyd przed uczycielką, ale wyszła Handzia do komorki. Idę za nią, co tobie, babo? Ty chcesz wszystko zmarnować na jeden raz? Pytam się, złapawszy pod boki, trzęsę. Trzęsę nią po ciemku. Czy ty, kobieto, rozum za stodoło wysrała? Uch, walnęłoby się babę kułakiem, ale nie walę, rozbeczy się jeszcze i ściągnie uczycielkę. Trzęsę, ale żonkę opętało. Puść się, puszczaj, ona czeka na mąkę. Co wyrabiacie, szalone? Zaraz spróbujesz, zobaczysz, chwali się ona bez wstydu brydu i wyrywa się, ucieka. Uczycielka nożem stoł oskrobuje, zeskrobuje czarne, co się łoiło od kapania z łyżkow i miskow. Oskrobuje, myje z popiołem i decha bieleje jak nowa. I zaraz talerki rozstawia. 6, przy każdym kładzie łyżkę, nóż, widelec. Do talerkow nalewa tego krupniku i odgarnąwszy czub z czoła, pod boki się bierze, zaprasza. Proszę bardzo, siadajmy. Pierwsze danie zupa jarzynowa. Handzia napędza. Nu, siadajmo. Kaziuk, dzieci, tatu, siadajmo, spróbuję, jak w mieście jedzą. Napędza, bo jakoś nikt się do tych talerkow i nożów nie rwie. Choć każdemu kiszki myczo, tyle smaków i zapachow w chacie krąży. Patrzę ja na 6 talerkow, 6 widelców, nożów, łyżków blaszanych z białym połyskiem. Patrzę na stoł biały, wyszorowany i widzę, że z mojego stołu zrobił się stoł cudzy, nie moi. Jakże w swojej chacie do cudzego stołu siadać? Oj, czuję, jak złość obejmuje mnie całego. Wielka złość w głowie huczy i strach niemały ręce trzęsie. 6 talerkow? Każdy sobie będzie jadł? Na co noży? A widelcy?
A co zrobią z burakami? Z to czerwoną mamałygo? Jak jeść takie straszne gadztwo? Z kartoflami ją podadzą, czy do mięsa, czy do tej tu, jak to ona mówi, zupy? Czemu obiad nam zepsuli? Obiad niedzielny. Siadajcie, mówi Handzia, spróbuję po paninemu. A to już niedobrze po naszemu? Pytam cicho, a uczycielka podmawia. Cóż szkodzi spróbować, jakie gdzie indziej obyczaje. I na patelni mięso przewraca, dosmaża. Handzia siada pierwsza i dzieci siadają i tato, uczycielka staje za plecami, pewno ciekawa, czy pochwalim tę jej zupę. Posiadali, łyżki wzięli i na mnie czekają. Żadne zacząć jeść nie może, póki ja, gospodarz, łyżki nie umoczę. Trudno, siadać trzeba. Siadam przy tym stole cudzym, niby moim, a nie moim. Przeżegnać się trzeba, ale jakże żegnać się, kiedy tu jakiś widelcy noży błyszczą, a deska bieleje, jakby z niej skórę zderli. Sześć talerków w rzędach stoi, każdemu talerz i jak to? Każdy sobie ma się żegnać? Każdy do swojego talerka? Ręka, co zawsze mnie sama żegnała, ciąży teraz jak polano. Próbuję przeżegnać się tym polanem, zaczynam i nie mogę skończyć. Nie przeżegnawszy się, biorę łyżkę, a blaszana ona, zimna, błyszczy. Niechaj pani siada z nami, zaprasza Handzia. Uczycielka dziękuje. Dzisiaj raz dla odmiany ona gospodynią. Brat niewola, zaczerpam ja pierwsze łyżkę. Niosę, choroba, łyżka niegłęboka, ręka drży. Póki ja doniósł do gęby, pół się wylało na podłogę i kolana. Drugie łyżkę zaczerpam, jeszcze gorzej. Trzecie niosę, ręka tak skacze, że nic do gęby nie donoszę. Nie wiem nawet, czy dobra ta zupa, czy niedobra. Łyżkę na stół rzucam. Przygarbiwszy się na moim stołeczku, patrzę się po tych sześciu talerkach, po blaszanych łyżkach, że moje dzieci nimi jedzą, moja żonka, i że mój ojciec łyżką musi się męczyć. O niedoczekanie twoje, przybłędo ty kuza, łazęgo miastowa, dlaczego ty swojego nosa między nasze miski wpychasz? Ale już i tato cicho łyżkę kłado. Już i Handzia, i dzieci na mnie spojrzawszy jeść przestali.
Co się stało, panie Kazimierzu? Pyta ona zdziwiona bardzo. Moja zupa wam nie smakuje? Chce się powiedzieć, twoja dupa. Ale jakoś słowo w zębach duszę, siedzę zły, aż w oczach błyska. Nie wiem, co zaraz będzie. Może zgarnę rękawem te talerzyki, a może stołek przewrócę, może świsnę widelcami w uczycielkę. Jeśli wam zupa nie smakuje, trudno, mówi ona zmartwionym głosem. To może najpierw drugie danie. Drugie sranie, mówię i kołakiem łup w stołek, aż te nożyki, widelczyki zabrzęczeli i z talerków się polało. Co ty, Kaziuk? Pyta się Handzia i wstaje, a bardziej prosi, już pyta się, a ja jak nie huknę. Milcz ty! Uczycielka zakręciła się koło komina i stoi cichutko jak trusia. Wtem chwartuch odwiązuje. Ach, zapomniałam, że na trzecią obiecałam być w szkole, mówi cienko. Pani Haniu, niech mnie pani zastąpi przy kuchni. I raz, dwa swoje kurtkę bierze, w biegu się odziewa i niby śpieszkiem z chaty wychodzi. Tylko jej głowa mignęła za oknem, mówię do żonki. Stawiaj michę. Cichutko wie Handzia, że nie żarty. Miskę stawia na środku między talerkami. Zlewaj. Zlewa ona z talerków do miski, jeden po drugim, wszystkie sześć. Miska duża, gliniana, pomieściła. Talerki składa w jeden, w drugi, zabiera. Ale pozostali się na stołku i błyszczą tamte łyżki, noży, widelczyki. Won i te pizdryki, rozkazuje. Ona ich zabiera, a kładzie łyżki nasze, drewniane. I wybieramy, każdy swoje. Moja największa, z trzonkiem trochę wykrzywionym na sęczku. Wzięli łyżki, trzymają na mnie, patrzą, kiedy łyżkę umoczywszy, jedzenie zacznę. Zacznę, ale przedtem rozkazuję. Żegnać się od nowa. Żegnają się, żegnam się i ja. I łyżkę umaczam w tej zupie. Smakuję tę zupę i smakuję, czuję, że może ona i nie kiepska, ale nie do jedzenia. Zabieraj te chactwo, mówię. Syp kartofli. Nasypała Handzia całe michę, zaskwarzyła kłuszczem z patelni, a mięso wrzuciwszy rano do kapusty, Rozkazuję, mięso się gotuje w kapuście, rozumiesz? A teraz rob kwas do kartoflow. Prędko drugie miskę stawia i nalewa z łodyżki zakwaski i zaraz nad misko czosnek nożem drobi. Posoliła, zamieszała, siada do stołu. Pokazuje jej palcem jedne michę, drugie. O, to jest moje i moich dzieciow jedzenie. I zapamiętaj, mówię, palcem groziwszy pod nosem, żeby więcej takiej rozpusty jak dziś nie było. Nu, jemy. I jemy, jemy zwyczajnie, po naszemu, jak Pan Bóg przykazał, jak święty Józef z Matko Bosko i Jezusem jedli z jednej miski. Jemy i smakuje, i dobre, i jak trzeba. A jak zjedli, obter się ja rękawem, przeżegnał się.